Witam Was w czwartym odcineczku z serwera METIN2 Polska. Na starcie powiem Wam, że klipy, które będziecie tutaj widzieć, nie są już stare, mają maksymalnie miesiąc, w sumie nawet nie cały miesiąc, tak więc już jest to wszystko w miarę aktualne. Może nie do końca, ale już klipy nie mają nie wiadomo ile. Tutaj teraz widzieliście, że odbierałem sobie kasę ze sklepiku, który w sumie teoretycznie prawie że cały czas mam otwarty, bo mam tam cały czas jakieś itemki na sprzedaż. Tu widzieliście przed sekundką, sprzedałem śmiertelkę moją z wartością ataku, ponieważ stwierdziłem, że nie będzie mi ona już do końca potrzebna. A właśnie tutaj widzicie coś fajnego. Widzicie, gościu chciał mi sprzedać maskę strachu, 9, 5B, 20 diabły, 10 błyski. I miałem mu dać magneta i 15 wonów, z tego co się orientuję. No i nie miał miejsca w ekwipunku, a później cyk, inną maskę mi na handel dał i no myślał, że zaakceptuję. Ale ja już w miarę jestem doświadczony przez te wszystkie kradzieże. Tak więc nie dałem się wyciulać. Aczkolwiek, no, wiecie jak to bywa. Dalej widzicie tutaj sobie alchemię. Próbuję kompletować, żeby mieć całe kółeczko, zanim sobie pójdę wyżej. No bo jednak ten bonus całego koła to jednak jest trochę, a dużo już mi nie brakuje. Kamyczki w sumie już te tańsze zostały do kupienia. Tak więc to akurat jest w miarę już bezproblemowa sprawa, żeby dokończyć sobie to koło. Tylko te kamyczki poulepszać, troszkę problem wiadomo zawsze z tym jest. Znaczy nieraz siada od razu od plus 0 do plus 4 w idealnym wypadku. No ale nie zawsze. A fasolki też nie są jakieś tanie. Tak średnio co najmniej. Mniej więcej 25 kk za sztukę trzeba dać. Wiadomo, trafi raz taniej, raz drożej. No ale ulepszyć do plus 4 trzeba. Tak więc tutaj widzicie teraz Onyxa sobie ulepszam do plus 4 i wkładam. Wiadomo, lepiej byłoby, gdybym miał tutaj odporność na kryta, aczkolwiek postanowiłem, że taki sobie wrzucę. Na razie na pewno mi wystarczy. A później tak wiadomo, alchemia będzie musiała zostać wymieniona na co najmniej znakomitą. No tutaj właśnie zakupów ciąg dalszy. Jak widzicie, maskę strachu kupiłem sobie z bazarku, bo już się nie bawiłem w jakieś tam handle z innymi graczami.
I pomyślałem sobie, że sam sobie wymiksuję to, co chcę, czyli 10, 15 błyski, 10, 20 diabły. Bardziej mi zależało na tych błyskach, bo bałem się, że tam nie do końca ustoję sobie w grocie, jak już będę szedł dalej. No tak jak mówiłem wam w poprzednim filmiku, ja lubię być w miarę przygotowanym na następną mapę, że tak powiem, zanim się na nią wybiorę, niż tam iść i na żula próbować coś tam zdziałać. Bo to tak w sumie za bardzo jakoś dużego sensu nie ma, bo ja się bym męczył i by to szło jak krew z nosa, tak więc jak widzicie, tutaj zakupiłem sobie białeczko i próbowałem tutaj coś wmieszać ciekawego. Wiadomo, branza z łez byłaby lepsza, teoretycznie, aczkolwiek postanowiłem sobie spróbować tutaj z białkiem i liczyłem, że mi wbije jakieś 20 diabłek, 15 błyski. Oczywiście w najlepszym wypadku. No ale w razie W zawsze mogę sprzedać to białeczko, jak coś tam mi wbije nie do końca takiego, jakbym chciał, i dlatego też tak sobie postanowiłem i też tak zrobiłem, że je z powrotem wystawiłem na sklepik. Jak widzicie, tutaj sklepik sobie wystawiłem z itemkami i postanowiłem wystawić też mojego riba za 30 wonów, z tego co pamiętam, bo mam zamiar właśnie iść dalej, iść wyżej, tak więc rib mi już nie będzie potrzebny, a potrzebna mi będzie co najmniej jakaś trutka. Tak więc postanowiłem, że go wystawię. Szukanie Nessie typu 6, ciąg dalszy. Jak widać, troszkę tego kupiłem i cały czas szukam tej Nessie typ 6, bo jak już będę szedł expić, to chciałem właśnie mieć już ten typ 6 i sobie go expić od pierwszego levela. Bo wiadomo, w V2 troszkę złomu tam leży, zawsze to jakaś to oszczędność przy tym expieniu tego peta. Tutaj właśnie wyhaczyłem na wołaj gościa, który mi miał sprzedać Nessie typ 6 za 6 wonów, pierwszy level, 2 PZ. 6 wonów, 6 wonów, tak. I wysłał mi wcześniej screena na maila, że jest to typ 6, że to tak i tak wygląda. Ja mu oczywiście w miarę możliwości tam uwierzyłem, aczkolwiek i tak nie do końca byłem pewny, bo cena raczej nie do końca taka, jaka powinna być. 6 wonów za takiego peta to bardzo mało. No i tak jak myślałem właśnie, kolega tutaj mnie wyciulał. No ale trudno się mówi, 6 wonów to jednak nie jakiś tam majątek, ale wiadomo, szkoda.
Trudno się mówi, dlatego tutaj dalej widzicie, że męczę te pety. Próbuję, szukam tego typu szóstego z jakimś tam w miarę normalnym PZ-em.
Hellos, they're a lot like goodbyes. Of course you love me now, but give it time.
Tutaj widzicie, próbowałem dodawać sobie bony 6-7, no i temków, które tam miałem. I jak widzicie, w tym momencie mam już zatruty miecz, bo riba sprzedałem za 30 wonów i kupiłem trutę za 30 wonów. Tak to było właśnie, że tak jakby po prostu wymieniłem sobie te itemy. Ale właśnie klipu z kupna tej truty, kupiłem ją normalnie na bazarku, właśnie nie mam i kurczę, nie mogłem go znaleźć. Tak więc musicie mi uwierzyć na słowo, że ribek poszedł za 30 wonów, a trutę kupiłem za 30. Miałem tam dwie sztuki w sumie tak mniej więcej do wyboru, ale wybrałem tą.
It hits me like a tidal wave, a tidal wave, tidal wave.
Tutaj widzicie, dalej męczę tą sokołą tarczę tymi zmiankami. No ale jednak ciężko, ciężko wbić tutaj coś, co by mnie zadowoliło.
Waiting patient on the shoreline. Now you're leaving, but I know you got
Poszerzanie ekwipunku, jakże ważna sprawa. Miejsca cały czas brakuje. Momentami muszę się specjalnie wracać do miasta, żeby poprzekładać sobie itemki, bo nie mam miejsca. Z czasem zobaczymy, jak to tam wyjdzie, ale trzeba będzie, wiadomo, odblokować całą resztę ekwipunku. Dodawałem sobie kamyczki do pasa. Przygotowuję sobie ten ekwipunek na wyższe poziomy do ekspienia, żeby po prostu jak wejdę, pójdę ekspić, to będzie moment i level wbity. Parę szkatek Merana. Nic w sumie ciekawego nie poleciało. Liczyłem tu na jakieś zmianeczki, może jakieś dodania.
Hello, they're a lot like goodbyes.
Tutaj właśnie
Love me now, but give it time.
leciutkie, malutkie zwojowanie aury. Parę rad, parę egzo tam miałem, to je wykorzystałem. Tak więc trzeba właśnie bić tą aurę wyżej, trzeba podbijać tą aurę wyżej, bo z aurą M1 nie ma co tam, z aurą na M nie ma co tam wchodzić do groty, dlatego też pomyślałem, że trzeba to podbić, żeby w miarę jakoś tam bić. I tutaj właśnie siadł mi ten szósty, siódmy bonus do tej truty, wiadomo, z tymi silnymi suplementami jest 70% szansy, tak więc w miarę to jakoś biło. Tutaj chciałem sobie wbić jakiś w miarę konkretny, sensowny 6-7, tutaj mi wbił właśnie niski ranking, postanowiłem to zostawić na razie. Zobaczę w przyszłości, czy tam będziemy zbijać tą rangę, żeby mieć te 5% damage'u więcej, czy jednak nie, ale to się okaże. Dzięki za oglądanie i słyszymy się w odcinku numer 5.